Witajcie wszyscy. Dzisiaj z wnuczkiem Antoniem będę nagrywał odpalenie maszyny, żebyście posłuchali, jak dźwięczy pięknie ten tłumik, jak pracuje pięćsetka na takim skuterku, jak jest Piaggio M P trzy. Uwaga, odpalamy, Antonio, kluczyk, tak, najpierw pięknie, zegary poszły, klameczka lewa, tak, i starter. Mocno klamka. Pięknie. Proszę bardzo, wnuczek uruchomił, więc nie jest to chyba jakiś problem. On sobie radzi z tym doskonale. Posłuchamy, na razie nie dodaj gazu. Posłuchamy, jak dźwięczy pięknie tłumik na wolnych obrotach. Proszę bardzo. Jest to Leo Vinci. Leo Vinci są to najlepsze tłumiki, wydaje mi się, dla tego typu skuterów. Jest to dedykowany tłumik dla tego skutera. Pięknie pracuje. I teraz Antonio, lekko gazu. Dobra, nie możemy dać gazu za dużo, ponieważ jest A S R włączony, więc Antonio wyłączy teraz A S R, wyłącz, przytrzymaj dłużej. Dobra, już. I jest pięknie. I teraz lekko gazu. O! Słyszycie, co się zmieniło? A S R przestał działać, bo jest wyłączony. Jest w tej chwili pięknie. No i gazu. Więcej. No właśnie. Tak dźwięczy ten tłumik. Tak pięknie to słychać. Skrzypek by stanął, to by były dwie piękne melodie. Skutera i skrzypka. Tak bym to określił. Jest to naprawdę skuter porządny. Fajna maszyna. Jak byłem w wieku mojego wnuczka Antonia, też siadałem na motory, a troszeczkę większy jak byłem, to już jeździłem. Pięknie się jeździło, pamiętam jak mój tato miał Iża trzysta pięćdziesiąt. Były to ciężkie maszyny, musiałem od stopnia wsiadać, ale nie polecam oczywiście małym dzieciom. Każdy powinien mieć <coughs> dokument na taki motor. Ten akurat jest na kategorię B, nie musi być A. Można ją zrobić, ma specjalnie hamulec nożny. Proszę bardzo, pokaż Antonio, gdzie jest nożny hamulec. O, tu mamy nożny hamulec, tak. I wtedy może inwalida jeździć, może jeździć osoba dorosła, która ma minimum trzy lata prawo jazdy kategorii B. Wtedy może się poruszać na kategorię B, nie musowo kategorii A. pięćset jest to dość spory motor, więc wiadomo dlaczego ta kategoria. No jeszcze, Antonio, daj troszeczkę, żebyśmy mieli dźwięk fajny. Tak, o proszę bardzo. O tak, pięknie. No fajnie. Polecam ten motor. Antonio, polecasz ten motor? Tak, jak?
Daję dziesięć na dziesięć.
No, daję dziesięć na dziesięć, wiadomo. Jest to elegancko. Brakuje trochę wnuczkowi ząbków, ale to nie ma znaczenia żadnego, ponieważ one odrosną, będą piękne, cudowne, jak i ten motor. Pozdrawiamy wszystkich, tak? Pozdrawiamy wszystkich, trzymajcie się i szerokości dla wszystkich, którzy będą chcieli się poruszać takim motocyklem.
Wyłączymy go? Wyłączamy. Dziękujemy. Wszystko na ten temat. Trzymajcie się w zdrowiu.